No cóż, mamy to. Wielu naszych mieszkańców czekało od wielu lat, żeby właśnie w Tarnowie Podgórnym była tężnia, tężnia z prawdziwego zdarzenia, tężnia z wykorzystaniem wód leczniczych, wreszcie tężnia spełniająca wszelkie wymogi, które stawiają instytucje związane z uzdrowiskami. Zatem dzisiaj już możemy powiedzieć, że taka tężnia jest w Tarnowie Podgórnym i już można z niej korzystać. W samym otwarciu uczestniczy tu kilkaset osób i wszyscy są pod ogromnym wrażeniem tego obiektu. A zatem zapraszam wszystkich mieszkańców i gości. Przyjeżdżajcie do Tarnowa Podgórnego, przyjeżdżajcie na ulicę Zachodnią. Jest piękny obiekt, który nie tylko pozwala na podratowanie zdrowia, ale również ma strefę refleksyjną, rekreacyjną, w której można odpocząć, w której można dokonać pewnej przerwy w tym inhalowaniu swoich dróg oddechowych.